Piłki. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu prezydentowi i gratuluję pani dyrektor. Z okazji zbliżających się świąt również chciałem w imieniu Rady Osiedla złożyć wszystkim państwu serdeczne życzenia spokojnych, zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i sukcesów w przyszłym roku. Taką piłeczkę, skromny podarunek dla pani dyrektor. Tutaj chciałem jeszcze dodać, że Stowarzyszenie Żabianka w postaci tutaj pani przewodniczącej, bardzo proszę.
Chciałabym bardzo podziękować pani dyrektor za to, że mogliśmy tutaj dzisiaj brać udział w tej pięknej imprezie, przywitać naszych gości, pana prezydenta. Bardzo się cieszę, że na naszym terenie powstały właśnie trzy boiska i mamy nadzieję, że nasza młodzież będzie się rozwijała sportowo. Dziękuję bardzo. Zdrowych i jeszcze wesołych świąt dla Państwa życzę.